Na tegorocznych targach SoundEdit jako Polsound zdecydowaliśmy się postawić na rozwiązania idące w stronę miniaturyzacji. Prezentujemy najmniejszą konsoletę Digico, ale także nowe rozwiązania Shure'a, które umożliwiają zmieszczenie większej liczby kanałów w małych obudowach. Zapraszam serdecznie.
Polsound w tym roku obchodzi stulecie firmy Shure. sto lat firmy, która no, jest firmą, która wprowadziła bardzo wiele produktów na rynek, e, legendarnych rzeczy, jak chociażby kapsuły jednoelementowe, do których mówimy, które są częścią wszystkich praktycznie mikrofonów na świecie w tej chwili. E, natomiast e, ten świat rzeczywiście dąży do pewnej miniaturyzacji. E, stąd też pragnienie, żeby, e, żeby tworzyć produkty, które zajmują jak najmniej miejsca.
Shure podąża za duchem czasu. Zależy nam na tym, żeby mieć jak najwięcej możliwości, ale w jak najmniejszych obudowach. I tak jak mamy konsolety, które mają coraz to większe możliwości przetwarzania kanałów w relatywnie niewielkich obudowach, gdzie możemy nawet niektóre z tych konsolet wozić już samolotem. Tak samo w przypadku systemów bezprzewodowych zależy nam na tym, żeby nasze raki nie były piętrowane pod sam sufit. I to zarówno w sytuacjach live'owych, gdzie musimy to przewozić busem z miejsca na miejsce, musimy myśleć o magazynowaniu, ale tak samo w przypadkach instalacyjnych, jak chociażby w teatrach, gdzie nieraz mamy bardzo małą to tak zwaną kanciapę, gdzie musimy zmieścić jak najwięcej sprzętu. Shure wychodzi naprzeciw tym oczekiwaniom i mamy w tym momencie już dostępne urządzenia, gdzie w obudowie rack o wysokości jeden U możemy zmieścić szesnaście kanałów stereo w przypadku systemu Axient Digital P S M. Robimy to za pomocą rozszerzeń licencyjnych, korzystamy z dobroci prawa, które w tym momencie już umożliwia nam transmisję szerokopasmową. I tak to wygląda w przypadku odsłuchów dousznych. Natomiast jeżeli chodzi o mikrofony, podobna sytuacja, czyli mamy Axient Digital, znany już i lubiany od, od bardzo dawna. Maksymalnie do tej pory mieliśmy w obudowie jeden U cztery kanały. W tym momencie w obudowie jeden U możemy mieć nawet szesnaście kanałów Axient Digital z pełną jego funkcjonalnością, z showlinkiem, z Frequency Diversity, Quadversity i wszystkimi tymi rzeczami. Natomiast to samo urządzenie może też obsługiwać dwadzieścia cztery kanały U L X A D. Także miniaturyzujemy to, już nie ma problemu, że musimy wozić wielkie, ciężkie raki, że jedna osoba musi podnosić jakieś wielkie skrzynie, tylko ze wszystkim mieścimy się w niewielkich relatywnie obudowach.
To jest miejsce oczywiście, gdzie jesteśmy w stanie przedstawić opinię osób, które są naszymi użytkownikami, zresztą bardzo dobrymi użytkownikami. W naszej sali prezentujemy systemy Shure'a, ale rozmawiamy z użytkownikiem szczególnym. Rafał Nizio, który jest jednym z najlepszych menadżerów, nazwijmy to R F, koordynatorów częstotliwości radiowej, który wykorzystuje to podczas bardzo znanych imprez, dużych, wielkich, takich jak stadionowe koncerty Dawida Podsiadło, czy też Fryderyki, albo Impact na przykład, gdzie on stroi aż dwieście czterdzieści bodajże kanałów bezprzewodowych. I to, jak Rafał opowiada o tym, w jaki sposób te narzędzia Shure'a pomagają mu w tej pracy, to jest niesamowite. To jest dla nas najwa-, największa, najlepsza w ogóle laurka, jeżeli chodzi o, o sprzęt, o to, w jaki sposób można go efektywnie wykorzystać, jak bardzo łatwo to ułatwia pracę, jak bardzo profesjonalne są też efekty tej, tej pracy. Co oczywiście przekłada się też na to, jak postrzegają nas klienci pod tytułem ar-, artyści. Oni po prostu wiedzą, że mają ten komfort. Komfort na scenie jest jedną z najważniejszych rzeczy, bo to przekłada się na to, że możemy rzeczywiście dać z siebie wszystko. Nie lubię tego określenia, co prawda, dać z siebie wszystko, ale w tym przypadku ma ono głęboki sens. Tak, mamy możliwość rzeczywiście em, wykonać sztukę, że tak się wyrażę, na najwyższym poziomie. I o to chodzi przede wszystkim w tym wszystkim.